Teraz Zuzia będzie jadła śniadanie. A po śniadaniu zaraz pójdziemy na spacer i na spacerze ona się będzie świetnie bawiła. Dobra, no to pijemy. Coś ona nie chce ci wstać. Leniwa. O, wstała. Teraz, widzowie, wstała Zuzka. Pogłaszczemy i jeszcze jej damy się napić. I pojadła. Brawo. No to, widzowie, my się już razem z Zuzią widzimy na spacerze. I na spacerze weźmiemy kilka zabawek i Zuzka się będzie nimi bawiła.